Siema ludzie, z tej strony SpongeBob Party. W dzisiejszym filmie będziemy grali Angry Birds Racing część trzecią na SpongeBob Massey Welsh. I zaczynamy. Ja zagramy 7 rund z tej gry, ponieważ o, czerwonego nawet nie ma. Zapomnieli o nim. Nic przyznaję, każdy zapomina o czerwonym już. Innymi postaciami się zajmuje już. Dawaj, dawaj, dawaj. Uf, jest, mam szóste miejsce. Więc się udało jednak. Tak się opłaca. Opłaca się grać jednak wszystko tak tam. Underground. O, czerwony jest! Jednak o nim jeszcze nie zapomnieli. 3, 2, 1, start. Zasuwam jak petarda. Niestety, ale nie wygrałem. Szkoda. Ale mamy już i tak blisko jesteśmy już do naszego celu, do następnej mapy. Dobra, Weird Lab. Dobra, jest. Wszystko testujemy. 2, 1, start. Jej, most udało mi się. Najlepiej. O, jesteśmy już tak blisko, blisko. Czerwonym zagramy. Nie, świnią zagramy. Świnia jest najlepsza. Nie wiem, czemu ja to zrobiłem. Okej, 3, 2, 1, start! Start! Jak to uch? Jak to och? Jak to och? Przecież jestem najlepszy. Jak zwykle uch. I tak przegrywam zawsze.
No pięknie, pięknie. Jest, 11 jestem. Świetnie, nawet nie zdobyłem nic, żadnego pucharu. Czyli Stella jest najlepsza. Jak zwykle. Stella zawsze jest najlepsza, która musimy grać nią. Start, start. Świetnie. Siódmy, jej! Udało mi się. Jesteśmy tak blisko i musimy teraz... To się uda. Musi to się udać. Uff. 3, 2, 1, start! Jej, czwarte. To się udało. Mamy już. Nie jeszcze? Musimy chociaż tylko jeden jeszcze rejs wygrać. I nam się uda odblokować. Dobra. 3, 2, 1. Czas. Start! Jak to uch? Przecież daję radę. Nie, nie, nie. Właśnie nie. 0. Jeszcze tylko jedna runda. Potrzebujemy to wygrać. Jak przegramy, to już nie będziemy mieli. Dobra. 2, 1.
Dawać, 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 jest piąty. Dostałam pucharki. 10 i odblokowaliśmy. Śnieżna atrakcja czeka Matyldę. Udało się nam, idziemy do Birdów. Możemy teraz kupić jakiegoś Birda, ale Matylda i Jacka są bardzo dobrzy. Ta bombę kupujemy. Jedziemy z bombą. Ostatnia runda zagramy i sobie. I tam mam więcej tych. Mam więcej. A, jeden. No uch, jak było uch? Uch, nie było uchu. 15. Niech już będzie. Ale udało nam się wygrać. Więc będziemy się widzieć w następnym odcinku ze Angry Birds Racing. Na razie.